Dlaczego wolimy selfie od tego, jak ktoś inny nas fotografuje? Wszystkiemu winna jest asymetria. Czy w ogóle możliwe jest, żeby jakiś człowiek miał idealnie symetryczną twarz? Nie, absolutnie nie ma czegoś takiego jak idealnie symetryczna twarz. Nawet u osób, które są uznawane za bardzo atrakcyjne, jak aktorzy, celebryci, modelki, te twarze nie są stuprocentowo symetryczne. I nie, Charlize Theron również nie ma idealnie symetrycznej twarzy, choć bardzo blisko jej ideału. Oczywiście zabiegi medycyny estetycznej, chirurgia plastyczna dążą do tego, aby te twarze właśnie doprowadzić do jak największej symetrii. Ale nie jesteśmy idealne i idealne nigdy nie będziemy. A wpływ na to ma kilka naturalnych czynników. Genetyka. Rozwój ciała, mięśni, kości nigdy nie zachodzi porówno po obu stronach ciała. Używanie jednej strony ciała częściej niż drugiej. Otóż uśmiechamy się zazwyczaj mocniej jedną stroną twarzy, żujemy również bardziej jedną stroną. Tak samo wolimy spać też bardziej na jakiejś konkretnej stronie. Mikroekspresje i nawyki mimiczne, bo nasza mimika działa inaczej po każdej stronie twarzy. Nawet o tym nie wiemy, ale to ma ogromny wpływ właśnie na naszą symetrię. Do tego wszystkiego oczywiście dołączają czynniki środowiskowe, czyli coś takiego jak blizny, opalenizna, jakieś znamiona, ale jak również to, że z wiekiem nasza mimika się zmienia i staje się coraz bardziej asymetryczna. To wszystko zostawia ślad na naszych twarzach, na naszym ciele. No dobrze, ale dlaczego wolimy selfie od tego, jak ktoś inny nam robi zdjęcie? Bo jesteśmy przyzwyczajeni do naszego odbicia w lustrze. To jest znowu efekt ekspozycji, na który jesteśmy nastawieni od najmłodszych lat i to jest wygląd, do którego się przyzwyczailiśmy i który po prostu znamy. A zdjęcie robione przez kogoś to jest taka nielustrzana rzeczywistość. Selfie jest właśnie takim lustrem naszym. Dlatego wolimy selfie, bo jesteśmy przyzwyczajeni do tego wyglądu. Natomiast zdjęcie zrobione tylną kamerką albo właśnie aparatem przez kogoś daje nam takie zderzenie z rzeczywistością, którego nie znamy. Spróbujcie na przykład odbić takie zwykłe zdjęcie w poziomie i zobaczcie, czy nadal jest coś nie tak z wami na tym zdjęciu, czy jesteście bardziej skłonni siebie w tej wersji zaakceptować. I tutaj właśnie chodzi o tą też symetrię. Gdybyśmy byli idealnie symetryczni, to nie byłoby różnicy pomiędzy zdjęciami selfie, naszym odbiciem lustrzanym, a tym, co widzimy na normalnych zdjęciach robionymi aparatem lub tylną kamerką. Spróbujcie. A ja jestem Magdalena Sobieska i od 19 lat zawodowo zajmuję się fotografią. Od 5 lat skupiam swoją uwagę przede wszystkim na kobietach i pomaganiu kobietom W takiej drodze do pewności siebie, do samoakceptacji właśnie poprzez zdjęcia. Na mojej stronie internetowej magdalenasobieska.pl znajdziecie e-book zatytułowany Niefotogeniczna, w którym zdradzam właśnie kilka takich tajników i kroków do tego, jak zacząć lubić siebie na zdjęciach. Serdecznie zapraszam.